Witam Państwa. Końcówka dwa tysiące trzynastego roku okazała się słabsza dla polskiego rynku akcji, co trochę zepsuło dobre wrażenia po ubiegłorocznej fali wzrostów. Zamiast kilkunastoprocentowego wzrostu WIG uzyskał tylko ośmioprocentowy zysk. Na szczęście małe i średnie spółki wzrosły i uratowały polską, polską hossę w ubiegłym roku, wzrost, rosnąc o ponad trzydzieści procent. Jednym z czynników, który stał za tą słabością i w grudniu, i na początku stycznia, są zapewne zmiany, w, jakie za-, zajdą na początku lutego w funkcjonowaniu O F E. Innym tego typu czynnikiem jest generalna niechęć inwestorów zagranicznych do inwestowania na rynkach wschodzących. W rezultacie polscy inwestorzy dość mocno stracili na wierze w dalszy, w dalszy sukces trendu wzrostowego, do czego przyczyniły się również nieudane oferty publiczne, które miały miejsce po udanym debiucie P K P Cargo. Na szczęście te, ten spadek optymizmu w Polsce oraz spadek na, korekta na rynkach akcji dała miejsce i dała podstawę do tego, żeby dalej kontynuować trend wzrostowy, żebyśmy odrabiali straty. Problem w tym, że wiele indeksów giełdowych na całym świecie, w szczególności w Stanach Zjednoczonych i w Niemczech, rosło praktycznie nieprzerwanie, notując nowe, nowe szczyty, a inwestorzy na rynkach zagranicznych stali się powszechnie silnymi optymis-, optymistami. To może ograniczać wzrosty w najbliższych tygodniach i nie dać nam wystarczająco dużo czasu do odrobienia, do odrobienia strat. Wydaje się również, że w, w przyszłym roku już i w tym roku już w pierwszej, w pierwszym kwartale rozpocznie się okres odpoczynku od trendu, silnego trendu wzrostowego na głównych rynkach, w szczególności w Stanach Zjednoczonych, co jest związane nie tylko z wys-, z wysokim poziomem optymizmu, ale również z rozpoczęciem zacieśniania polityki monetarnej przez Fed, co zawsze skutkowało trendem bocznym na giełdach. Dodatkowo dynamika, trzydziestoprocentowa dynamika wzrostów na rynkach akcji w Stanach Zjednoczonych trochę zbyt daleko odeszła od wzrostu gospodarczego, w którym produkcja przemysłowa rośnie o jedynie trzy procent. Jednak największą zagadką przyszłego roku, tego roku będzie, będzie zachowanie się rynków wschodzących oraz surowców. Aktywa te już ponad trzy lata są w trendzie spadk-, spadkowym, jeżeli chodzi o ich relatywne zachowanie się do głównych indeksów i wiel-, wielu inwestorów obawia się, że również w tym roku, dwa tysiące czternastym roku, ten trend się po-, pogłębi w związku z zacieśnieniem polityki monetarnej przez Fed, z, z zaprzestaniem drukowania pustego pieniądza. Ja bym nie był aż tak pesymistyczny, jeżeli chodzi o zachowanie się rynków wschodzących i surowców. Wiele zależy od tego, w jaki sposób, jak silnie odreagowywać będzie światowa gospodarka, a w szczególności handel międzynarodowy, tak ważny dla rynków wschodzących. W przypadku surowców, pomimo spowolnienia w, w gospodarce chińskiej, nadal surowce te są do tego kraju bardzo istotnym, w istotny sposób płyną, płyną cały czas do, te, do, do Chin i nie, nie widać tu specjalnego spowolnienia. W przypadku Stanów Zjednoczonych poprawy w bilansie handlowym również nie widać tu zmniejszenia się popytu na zagraniczne, w szczególności chińskie towary przez amerykańskich konsumentów. W przypadku naszego rynku akcji gospodarka polska powinna w tym roku rosnąć z dwa razy więcej niż, dwa razy bardziej niż w roku ubiegłym, co powinno zostać docenione przez rynek akcji, a indeks WIG może istotnie wzrosnąć bardziej niż w dwa tysiące trzynastym roku. Wydaje mi się, że za rok o tej porze indeks warszawskiej giełdy może osiągnąć poziom sześćdziesięciu tysięcy punktów. Do tego wzrostu przyczynią się zarówno duże, jak i mniejsze spółki, choć te ostatnie powinny być nadal moim zdaniem trochę silniejsze. Dziękuję Państwu.